Witamy, szczęść Boże. Mamy nadzieję, że macie siły na fitness. Od razu kciuki w górę. Subskrybujcie nasz kanał i chcemy się rozgrzewać. Odsłamy meble. taki, taki też dzwoneczek można wziąć. A dzwoneczek obok, subskrybuj, tak, on się zawsze przydaje. Także zapraszamy do truchciku od razu delikatnego. Ojciec Jacek. Aha. Jest w pełnej formie. Dzisiaj się dobrze wyspał. Tak, Dzisiaj mi Także... się chce drzuczyć. Nie wiem, jak tam wasza kondycja, ale jakoś myślę, że po świętach. powoli wracamy do formy. Wróciliśmy, nie? także nie jest źle. Pamiętajcie też o modlitwie po świętach, bo czasami jest tak, że pamiętamy o modlitwie do świąt, bo mamy różne rzeczy, a potem po modlitwie, po świętach to już tak myślimy, że już wszystko. już tak. nie ma znaczenia. To tak troszeczkę rozluźnia, nie? Do przodu, do tyłu. No, łatwiej. Troszkę. Bolicie brzuch, czy nie w ogóle? Po tych różnych... Nie. A co? Trochę, trochę nogi, jakby takie mięśnie, nowe mięśnie były po A Trochę czuję kolana trochę. Łydkę też lewą czuję. Ten sprint Dzisiaj. na końcu do grobu był chyba za ostry. Dzisiaj też czuję lewą łydkę trochę. Dobra, to co dokładamy nasze nadgarstki, żeby ja lekko. Także przed weekendem, gdzie będziemy musieli być cały czas w domu. Szczęście w domu nie trzeba maseczek, dobrze, że jesteśmy w domu Jacek, co? O. Dobrze. To A teraz łokcie. nasze łokcie w jedną, w drugą. Ja tak już nie mogę skoordynować biegania i machania o chciałem. Dzisiaj <noise> dzieciaki miały bal. Tańczyły. Także jak Wasze dzieci nie były na tym, to na naszym drugim kanale jest bal Świętych dla dzieciaków. Obejrzyjcie go sobie z nimi. Dobra, ramiona. Ty wolisz w ten sposób. Trochę tak, a, a, jakbyśmy płynęli. Można. Całymi. Widziałem fajne filmiki z pływaniem. Dobrze, na boki razem z bioderkami, tak? Tak zwanymi. Także zobaczcie, mamy piątek i jest dobry dzień, ale od przyszłego tygodnia pamiętajcie, wtorek, że wtorek, fartek, sobota. Tak jest. Na boki mocno. Dobra, bioderka tak po męsku, bo to ostatnio nam dziewczyny pokazywały, jak ruszać z tymi bioderkami, to to jest nie do zrobienia. I w drugą Do tego trochę uśmiechu Myślę, że czas na Tak powiem, moje ulubione ćwiczenie Czyli? Zjeżdżanie na nartach Lubi się, nie? A, już coraz bardziej Schodzimy na dół I tylko, Proste plecy, ty, nie? Tylko musisz na dół zejść z tym pupą I teraz Na lewo, na prawo Na lewo Na prawo Na lewo na prawo na, lewo, na prawo na lewo Na prawo Na lewo Na prawo O, ja, Na lewo Na o, prawo To jest na naprawdę... W... Co? Na prawo Wyższa szkoła jazdy Na lewo Na prawo Dobra. Jakby ktoś nie był już potony, to po tym ćwiczeniu... To teraz... Przychylamy się Mocniej Jeszcze... Jeszcze trochę Dobra, druga Mocniej, mocniej, mocniej. Próbujemy jeszcze trochę. Aż tam nawet sił wystarczy. W Drugo. I mocno, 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 mocno. Pięknie. Drugo. I jeszcze. Tak żebyśmy czuli, że naciągamy mocno. I drugą. Jacek, czujesz, że naciągasz? No pewnie. Tak. Ja widzę, ja nie wiem co naciągam, czy tu, czy tu, czy wszystko naciągam. No. Widzę, że mięśnie twarzy się naciągają też mocno. Też. Ale rwie nieźle, nie? No. O kurczak, to. To było dobre, nie? To było dobre. To teraz e, girgotanie paluszków. Raz, dwa, ziemia. Udało się. Raz, dwa, ziemia. ziemia. Proste. Raz. Dwa, ziemia. Ja już dwa razy do ziemi. Raz, raz, dwa, ziemia. Ja już mogę trzy razy nawet. Raz, dwa, trzy. Wszystkie trzy razy. To teraz ziemia. ziemia kostkami. Nie paluszkami, ale kostkami. Dobra. Dwa razy paluszkami, raz kostkami. Dobra. Uwaga. Raz, dwa, raz, dwa, trzy! Ale poszło! Uro. Pięknie! Nie się udało, ale to było super. Nie? Dobra. No ja tak prawie. Tak, dobra, jest raz. Raz, dwa, trzy! Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy! A teraz o, nogi, o, razem. Się udało. Tak? No, ja nogi razem. Tak? Próbuję... No, jeszcze. Nogi razem i próbuję. Jeszcze w ten tak? sposób. No. Dobra. Raz, dwa, trzy. O, tutaj to nie pójdzie kostkami. Raz, dwa, trzy. A. Dobrze, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. A teraz? Zróbmy także w dół i przytrzymamy dłużej. Dobra. Ej, wiesz, nie, nie tak, jakoś na maksa, ale Dobra. w dół można się złapać też za nogi i sobie. Tak! Trochę się kolana uginają, co? No, ale czujesz, nie takie. Ale powinny być proste kolana. Że to jest inny sposób naciągania tych. Powinny być proste kolana, ewidentnie. No, inny sposób naciągania tych mięśni i ścięgie. A, a ciągamy na prostych kolanach Ojej. Uh. Widziałeś? No Jeszcze raz Na prostych kolanach, bo na prostych to ma zupełnie inny Ja na przykład teraz normalnie lewą nogę gorzej, a w tej teraz w prawej czuję, że się tam naciąga. To co? Na prawo, zaraz będzie na lewo Zaraz będziemy mieli plank, także szykujemy się. Dobra. A pamiętasz, że co to plank dobrze wychodził po... po Biegusiu. Po Biegusiu? No chyba, po kolankach w górę. A może w ogóle po No to możemy przez 10 sekund. No, tak żeby. Kolankami w górę. Przez... przez chwilę. A Adi, już tak, taki czujny, Adi się już czujny, o, od, od razu. razu. To od jeszcze razu nie jest piękno grogu. Oj, dobra. To co? No. machy jest planku, czy razu tylko plank? Na razie może tylko plank, tylko pytanie, ile czasu? No, Moim zdaniem 40, 40 sekund. Też tak myślę. Adi, liczymy do 40. Dobrze, dzień dobry, oczywiście. Dzień dobry. Cześć. Cześć. A jaką no, ty masz w ogóle fajną koszulkę? Nie miałeś takiej wcześniej? Ja już ją miałem. A -a. Dobra. Uwaga. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pamiętajcie, że jesteście tyle, danaście, ile, danaście, ile wytrzymujecie. 13. 14, 14, 15, niż my, 15 sobie 16, 17, krucej, 18, 19, 20, 19, każdy ma swój rytm. 20 21, 22, 22 23, 24, 25, 26, ja 27, 27 ducham, 28, 28 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 Już to pierwszy raz mnie tutaj te boczne mięśnie. Jakoś tak Pojawiły czuję się. je, no. Pojawiły się, tak, zaczynają rosnąć. Zaczynają rosnąć, co dobrze. To co, Teraz. Król wymach... Maciuś pierwszy zaczyna ulegać spaleniu. To teraz wymachiem. <grym> co się, no? Do, Adi? 20. Do 20 liczysz spokojnie. Uwaga. Start. 1, 2, 3, 4.

Jestem zmęczony. Trzy razy w tygodniu ćwiczymy, Jacek, to nie jest to jest po prostu... To jest ostry. No to już przestaje być dla bawa, a zaczyna być naprawdę... Ćwiczenia. Spalanie na stosie tych Dobrze. wróżków, no. Tam ktoś napisał, że trzeba ćwiczyć przed jedzeniem, żeby spalić nie to, co się jadło, tylko wcześniejsze. To my tak robimy. My tak robimy właśnie. Dobrze, to co? Adi, do 30 nożyce.

19, Ej, 20, 20 21, 22, Ale do 23, Ujej. 24, 25, Ach. 26, 27, 28, Nie, 20, 29, 30. Ach. Adi, Ach. chyba we wtorek wiczysz z nami. Adi się męczy od samego patrzenia na nas. Spisze stękał przy, no właśnie. Przy, przy, przy liczeniu. Dobra, podnosimy nogi do 20. Spróbujemy. Do 20. Uwaga.

Coś jednak dzisiaj. To co? Do 15 nożyce? Mam radę. Adi, do 15. głębokie oddechy jeszcze poczekaj. Do 15 nożyce. Przygotuj się. No dobra. No dobra, uwaga. Start. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.

9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ojecie. Ja już siłę. To jest piosenka, że będziesz ćwiczył z całej siły. No dobra, to co robimy? Wstajemy trochę, nie? Mówisz? Tak? Nie, jeszcze poleśmy Wstajemy. Nie rozstrzągaliśmy się dzisiaj. Na siedząco? Oczywiście. Żebym cię widział? Ciekutych tak? Ja, nie jest lekkie, jest nie? Lekko. Raz, Raz, dwa, trzy. Stopniowo, stopniowo. Dwa, trzy. Wstopniowo, wstopniowo. Raz, dwa, trzy. Raz, Raz dwa. Trzy. dwa a, Raz, dwa, trzy. Pięknie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A, Raz, dwa, trzy. Pięknie. Dajemy sobie rękę. Raz, dwa. Trzy. A, raz, raz, raz dwa, dwa, trzy. Ale raz, A, dwa, trzy. A, ostatni. Raz, dwa, trzy. To jak chwilka taka wiesz, to się przydaje. No. no dobra. To co, trochę biegniemy? Trochę biegniemy. Proszę mi ten mikrofon w Jak Wasze siły poddajemy się, już Staliśmy to już możemy odmowa, nie? liczyć wszystko. Jesteśmy troszeczkę rozgrzani. Pot już trochę jest. Dobrze. Biegł się super. Dobra, Adi. Robimy sprincik do 20, dobra? dobra? I potem schodzimy znowu do planka. Dobra. No to jedziemy. I wysoko nogi i sprincik. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To jest taki siedem, delikatny sprincik. 8 9, 10, 11, 12, 13,

Uwaga! Start 1, 2, 3, 4, 5, 6. Z ten drugi plank idzie łatwiej, nie? 9, 10, ale to 12, 13. mamy teraz taką drugą serię, drugie koło tak naprawdę, nie? 16, 17, 18, 19. trochę? 20, 21, 22. 23, do 40? Nie wiem, 24, a dajmy do 30, bo dużymy potem. 26, 27, 28, 29, 30. Już pod koniec czułem. Ja też. To jest dobrze. To co z tymi wymachami? Jeden ksiądz się wpisał, że ćwiczy z nami. Tak? W komentarzach pod poprzednim o, nie widziałem. odcinkiem. Ksiądz Krzysztof, Jeszcze... serdecznie pozdrawiamy się. Pozdrawiamy. Dobra. To Adi, do 20. Wymachy. Wymachy. Uwaga, start. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Oh. Dajemy radę, ale jest tak. To jest ciężko, nie? Ale dajemy radę. Idziemy do przodu To co? Ale się super o, No że Tak jak to lubię no. A może rowerek co? Możemy? Możemy rowerek Jak rowerek to ja muszę sobie koszulkę poprawić trochę Adi do 25 liczysz

23, o! 24, o! 25. Pięknie. Ale 14 zjadłeś. Wszystko z 13 do 15, no ale to był gratis. To no teraz Adi, rowerek dalej do tyłu będzie. Ojejku, ja tego by... no do, do 15. Uwaga, Dobra. nie lubię. Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Uwaga. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. To dobrze o, było, nie? Do 15 to mi, może być. Ale uda teraz czuję ja. O, tak? No to je troszeczkę możemy. Możemy się trochę rozluźnić. O ja. Mocno. Ale mi dały te rowerki po udach. Ua. No to mocno noga. No dawno tak nie. Uf. Tak żeby skakały o. mięśnie. Łydki z miejsca na miejsce, mocno. No dobra. Tak? To co teraz? No, nożyczki, chcesz. nie ma co. Do ilu? Adi do 15? Do 15 Nożyce. Dobra. Uwaga. Dobra. Uwaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.

12 13 14 15 Dobra, Zaraz będą nożyce do 15 Od razu Wam powiemy, że jutro będzie super film o Ojcu Józefie na naszym kanale w jego urodziny 18 kwietnia Tak dwa słowa dla tych co nie znają ojciec Józef Kozłowski wiele lat temu założył mocnych w duchu Najpierw zespół, potem cały środek żadnego z nas, nie? nikogo z nas tutaj by nie było gdyby nie on tak, i od świecie gra No też, też na tak, będzie. Na takim fitnessie też by był, nie? On już 16-17 lat temu. Zmarł W 2003, no. no. w 2003, ale jest naprawdę naszym mistrzem. Dobra, lecimy e... nogi do Nożyce, do 15. I on też był sportowcem. W sensie lubił ćwiczyć. Tak. A dziś trzy... zaczyna, ja bym się wygadać. No. Dobra, uwaga. Akurat ten pokazamy. Jeden, o, dwa, trzy. trzy. Także 17 4, lat temu 5, 18, 6, ojciec Józef zasforował podczas rekolekcji 18, w Górze. 19, 20, 20 potem był śpiątce, 21, 22, 23, 24 Przygotowujemy 25, wszystko do rozpoczęcia 26, 27, 28, 29, 30. Coś tam nie tak było, co? Coś tam, Coś tam nie, nie tak, no powiedziałeś, że 17 lat i tak skoczyło 17 A. od razu. <laughs> Właśnie było chyba 10-17. Dobra, nogi do, do góry, uwaga. Do, ilu? do 15? Do 15, dobrze. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gdybyśmy byli w lepszej kondycji, to byśmy mogli opowiadać różne rzeczy, nie? Opiszę no. ledwo, co możemy skupić na swoim ciele.

Podnosimy do 15. Uwaga. Start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Ja nie, ja już... Dobra, to plank. Ja już dojechałem do kresu. Na kresy dojechałem. Pozdrawiam wszystkich kresowiatów.

Mój brzuch, król Maciuś pierwszy. że tak powiem, wstępuje z stron w czasie tych <noise> ustępuje. Tak. Co, jak już, czy jeszcze trochę? Ej, jeszcze możemy Dobra. zrobić po jednej serii Wy... jeszcze tych wykopów. I potem jeszcze tamtą serię, nie? Którą? No tą. To... Nożyczki i ten. <noise> Dobra, Adi, wykopy do 20. Możemy no. spróbować, ale dla mnie chyba będzie ciężko. Dobra, uwaga, start. Jeden, Ach, dwa, trzy, cztery.

Do jeszcze mamy okres wielkanocny, jeszcze tydzień. Oktawy. Dobra. O, do Adi, do 15 nożyce. Dobra, uwaga, start. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. 12, 13, 14, 15. Proszę Państwa, ociec Reming już ciągle robi. To jest po prostu mistrz. Dobra, do, do 15 brzuszek teraz. Znaczy nogi. Dogi do góry. Dobra. Uwaga. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.

Osiem, dziewięć, dziesięć. I. I co? co? Brzuszki do. Ty jeszcze cały czas zrobisz. A jeszcze raz. Jeszcze z uśmiechem na twarzy, proszę bardzo. Ja myślę, że ty udawałeś po prostu. Brzuszki do dziesięciu. Ady. Znaczy nogi do góry. I tak. Do dziesięciu. Dobra. Wagi do góry. Start. Jeden, Ach. dwa, Ojej, trzy, mam się cztery, ciężkie. pięć, sześć, siedem, Ach. osiem, dziewięć, dziesięć. Jacku, zrobimy teraz brzuszki. Trzymamy nogi i... No. Czy nie? Czy już bieg? Biegnijmy. Na dzisiaj niech tak. już będzie burz, ten brzuchy żeśmy popalili już. Dobra. Ja się kręcę to zwiększamy tempo Ale daliśmy, Odliczasz to 5 sekund Daliśmy sobie ognia dzisiaj Pięknie Wysoko kolanka no to i piek do grobu Szybciej tempo będziemy jechać Będę w lewo, bardziej w lewo o. Dobra, dziękuję Ciekawe kto nas goni, czy? Nie, nie, spaślak. A gdybyśmy biegli, to ty jesteś nie, a ja? ja chyba, co. No, tak by wyszło, chociaż ja jestem młodszy biegiem. Dobra, Jacek, przyspieszamy, co? No. Zbliżamy się do metry Wpadłem na ściankę Dobra, ja kończę Pamiętajcie, jutro film O ojcu Józefie Zapraszamy do obejrzenia Czuki w górę Subskrybujcie nasz kanał I spotykamy się we wtorek o 17. I jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich, którzy z nami ćwiczą. Super, że jesteście. Czas święta jakby to jutro od 10 dla dzieci. Zapraszamy. Sobota. To jest W sobotę, w niedzielę. W sobotę o, już w niedzielę. Tak. O. Chyba. Papa. Pa. Zostańcie z Bogiem.